O, ten ziemniak wsiąkł jak kamfora! Jeśli Krewnicka dowie się o tym czarze, to powie tacie, a...
Draculaura!
O wilku mowa!
Nie, ty mylisz potwory.
Draculaura!
Ten nie ma futra, dzikiego spojrzenia i superzmysłu. To Dracula.
Hej, tato! Tato, mikrofon.
Jako jeden z pft postanowiłem wygnać wampira, bo miał nieodpowiedni strój. Ostro, ale wiemy, że bejsbolowe czapki są słabiutkie. Widzimy się później, to lecę!
E, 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 mam pomysł. Wiem już, jak złapać ziemniaczka. Zapraszam.
Wow! Tajny schowek na bioniczne protezy? Ale czadzior!
Może potrzeba pomocnej dłoni, co? Wszystko w zasięgu ręki.
Frankie go złapie, a...
Ja odwrócę czar.
O, o, a.
Mój nos wyczuwa tu skrobie i sól. Ziemniaczek! Ha, tu jest!
A masz, ziemniaczku!
Zamiana cieni, burzowy dzień, posłuchaj czarów, to się zmień!
Chyba duchy w Straszyceum chcą, żebym jadł dużo więcej warzyw. Dzięki, straszydła!